Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus, pokój i dobro. Drodzy, dzisiaj chcemy zastanawiać się wspólnie nad tajemnicą Matki Bożej i Eucharystii, miejsca Matki Bożej w naszej duchowości. Wiemy, że święty Ojciec Pio był człowiekiem, który bardzo kochał Pana Jezusa obecnego w Eucharystii, ale bardzo często też mówił o tym, że Matka Boża towarzyszyła mu w tej modlitwie eucharystycznej we mszy świętej. Święty Ojciec Pio był mistykiem, a w związku z tym często widział Matkę Bożą, czy dusze w czyśćcu cierpiące widział i mógł zaświadczyć, w jaki sposób Matka Boża adoruje, czy modli się do swojego Syna Jezusa Chrystusa obecnego w Eucharystii. Pewien pielgrzym przyniósł kiedyś figurkę, która była symbolem, taka symboliczna. Jest to figurka Matki Najświętszej. Ręką wskazuje ona na swe serce. Serce jednak nie widać Matki Bożej, gdyż w miejscu serca znajduje się hostia. To Eucharystia jest sercem Maryi. Maryja zawsze przychodzi nie dla siebie, a aby przedstawić nam Eucharystię, chleb życia Jezusa. Gdzie Syn, tam i Matka, gdzie Jezus Chrystus, tam i Matka Boża. Matka Boża szczególnie jest złączona z Panem Jezusem, nosiła Go dziewięć miesięcy pod swoim sercem, a więc wykształciła się szczególna więź między matką a jej synem. Święty Łukasz w Dziejach Apostolskich opisuje życie pierwszego Kościoła. Trwali oni w nauce apostołów, we wspólnocie, w łamaniu chleba i w modlitwach. Codziennie trwali jednomyślnie w świątyni, a łamiąc chleb po domach, spożywali posiłek i z radością i prostotą serca. Wielbili Boga, cały lud odnosił się do nich życzliwie. W tym trwaniu na modlitwie towarzyszyły im Maryja, Matka Pana Jezusa. Ilekroć uczestniczymy we mszy świętej, uświadamiamy sobie obecność Matki Najświętszej w sprawowanej liturgii. Już na początku Eucharystii w akcie pokuty wypowiadamy słowa: przeto błagam Najświętszą Maryję Pannę, zawsze Dziewicę. A w pierwszej modlitwie eucharystycznej słyszymy: zjednoczeni z całym Kościołem, ze czcią wspominamy najpierw pełną chwały Maryję, zawsze Dziewicę, Matkę Boga i naszego Pana Jezusa Chrystusa. W nauczaniu błogosławionego prymasa Wyszyńskiego czytamy, jak blisko każdego z nas musi być Matka Boża Maryja, aby przez nasze kapłańskie ręce i posługiwanie mocą naszego kapłaństwa rodzić dalej w Eucharystii i w duszach tego samego Jezusa Chrystusa, którego raz zrodziła w stajni betlejemskiej. Chrystus Eucharystyczny na ołtarzach świątyń i wielki Chrystus mistyczny jest zawsze i wciąż Synem Maryi. Przeżywamy i rozważamy często różaniec, tajemnicę światła, tajemnica ustanowienia Eucharystii.
Encyklika o Eucharystii w rozdziale szóstym nosi tytuł W szkole Maryi Niewiasty Eucharystii. Święty Jan Paweł drugi pisał tam: Maryja uczestniczyła w Eucharystii, w łamaniu chleba sprawowanym przez apostołów. Skoro Eucharystia jest wielką tajemnicą wiary, to Maryja uczy nas uległości wobec Słowa Bożego. Maryja wyraziła swą wiarę eucharystyczną, zanim jeszcze Eucharystia została ustanowiona przez Pana Jezusa. W zwiastowaniu poczęła Syna Bożego w fizycznej prawdzie ciała i krwi, a przez to samo dzieje się w sposób sakramentalny w życiu każdego wierzącego, który przyjmuje w Komunii Świętej pod postacią chleba i wina prawdziwe ciało i krew pańską. Ona powiedziała tak Bogu i my przed przyjęciem Komunii Świętej mówimy Amen, czyli tak na przyjęcie z wiarą Chrystusa ukrytego pod osłoną chleba. Istnieje też głęboki związek maryjnego fiat, niech mi się stanie, wypowiedzianego w odpowiedzi na propozycję Archanioła i naszego Amen, które wypowiadamy przed przyjęciem Pana Jezusa w Komunii Świętej. Święty Piotr Damiani kiedyś mówił: ciało, które Najświętsza Dziewica poczęła i żywiła w swym łonie z macierzyńską troską, to ciało, jak mówię, a nie żadne inne, ponad wszelką wątpliwość otrzymujemy teraz na świętym ołtarzu. To głosi wiara katolicka. Tego wiernie naucza Kościół Święty, mawiał tenże święty, święty Piotr da- Damiani. Maryja jest pierwszym w historii tabernakulum, w którym Syn Boży pozwala się adorować świętej Elżbiecie. Maryja nie tylko pod krzyżem, ale przez całe swoje życie realizowała wymiar ofiary Eucharystii. To jest ciało moje, które za was będzie wydane. Jest tym samym ciałem, które Maryja poczęła w swoim łonie. Tak jak pod krzyżem była obecna, tak jest obecna w każdej z naszych celebracji eucharystycznych. Matka Boża była zarazem pierwszym tabernakulum i pierwszą monstrancją Eucharystii. Pierwszym tabernakulum stała się dla Jezusa po wypowiedzianym fiat podczas zwiastowania Ewangelia Łukasza, pierwszy rozdział. W Kanie Galilejskiej odbył się pierwszy cud, który Pan tam uczynił. Słowa Maryi: zróbcie wszystko, cokolwiek wam powie, to Matka Boża zachęca nas, abyśmy byli posłuszni poleceniu jej Syna i przychodzili na sprawowanie Najświętszej Ofiary z potrzeby i prostoty serca, nie z lęku, nie z przymusu.
Matka Boża wyśpiewuje Magnificat, eucharystyczny charakter ma też pieśń Maryi Magnificat wyśpiewywana podczas nawiedzin u świętej Elżbiety. Ona przyniosła pod swoim sercem do świętej Elżbiety Syna Bożego, który pozwolił adorować się matce świętego Jana Chrzciciela. Maryja wielbi Boga Ojca w Magnificat i czyni to przez, w i z Jezusem. Matka Boża Maryja mogła bardzo przeżywać słowa konsekracji Pana Jezusa, czy konsekracji Kościoła w kapłaństwie sakramentalnym. To jest ciało moje, które za was będzie wydane. Wypowiadane przez apostołów to ciało Chrystus ofiarowane na ołtarzu krzyża i w sposób sakramentalny na naszych oczach jest tym samym ciałem, które ona poczęła. Przyjmowanie Eucharystii musiało oznaczać dla Maryi niejako powtórne przyjęcie w jej łonie, w sercu, które biło rytmem właśnie jej serca. Testament Chrystusa z krzyża uobecnia się w każdej mszy świętej, stąd też w każdej mszy świętej jesteśmy polecani opiece Matki Bożej, ale też wezwani do tego, abyśmy ją do siebie przyjęli, powierzyli siebie Maryi. Zobaczmy, drodzy, że nawet są prefacje maryjne, będące częścią modlitwy eucharystycznej. Mamy ich około pięćdziesięciu czterech. W tych prefacjach dziękujemy Bogu razem z Maryją i za Maryję. Treść tych prefacji ukazuje nam, kim jest dla nas Matka Boża i jak możemy ją naśladować. Są specjalne mszaliki, formularze o Matce Najświętszej wraz z prefacjami. Wychodząc ze mszy świętej czynimy wiele dobrego, tak jak Maryja, abyśmy tym dobrem wrócili na następną Eucharystię i ofiarowali je naszemu Panu. W encyklice świętego Jana Pawła drugiego Eucharystii tenże papież Polak pisał o szkole Maryi, w której uczymy się właściwej postawy eucharystycznej. Nazywał Maryję niewiastą Eucharystii. Wejdźmy do Maryjnej Szkoły Eucharystii, uczmy się od niej. Maryja całym swoim życiem ucieleśniła tajemnicę Eucharystii. Matka Boża nosiła Jezusa do, do świątyni, zanosiła właśnie Pana Jezusa, by go ofiarować Bogu. Ewangelia Łukasza, drugi rozdział. Była to zapowiedź krzyża, przy którym Maryja oddała swego Syna na ofiarę za nasze grzechy, a jej duszę miecz przeniknie. Już tu mamy związek Maryi z Eucharystią.
Bardzo często różni mistycy święci mawiali o tym, że widzieli Matkę Bożą w sposób duchowy, mistyczny, uczestniczącą we mszy świętej. Tak właśnie boliwijska współczesna mistyczka Katarina Rivas pisała: zobaczyłam, że po prawej stronie kapłana w odległości jakby jednego kroku, jakby nieco nad ziemią, klęczała Najświętsza Dziewica na tkaninach bardzo delikatnych, przezroczystych i równocześnie świetlistych, jak krystaliczna woda. Miała ręce złożone i patrzyła uważnie, z szacunkiem na kapłana. Maryja jest wciąż obecna podczas każdej Eucharystii. Tam, gdzie jest Chrystus, tam musi być też i Jego Matka. Święty Ojciec Pio bardzo często wypowiadał się, z jaką czułością i miłością towarzyszyła mi dzisiaj do ołtarza Najświętsza Maria Panna. To ona pomagała Ojcu Pio modlić się, adorować, sprawować posługę kapłańską. Bardzo często wspierała Ojca Pio swoją obecnością i swoją modlitwą. Święta Weronika Giuliani napisała z kolei: Maryja zaprosiła mnie do swojej szkoły Eucharystii i stała się moją przewodniczką po tajemnicy mszy świętej. Na własnym przykładzie uczyła mnie adorować konsekrowaną hostię. Podczas Eucharystii święta Weronika Giuliani, kapucynka stygmatyczna, spostrzegła, że Maryja patrzy na hostię w szczególny sposób i to nieustannie, aż do chwili spożycia jej przez kapłana. Weronice wydawało się, że Matka Boża nigdy nie miała dość patrzenia na Najświętszą hostię w czasie adoracji albo też podczas podniesienia. Matka Boża oddawała hostii głęboki ukłon, a wszystkie jej gesty powtarzali święci. Matka Boża ma otwarte ramiona, aby trzymać rozchylony płaszcz. Patrzy na mnie, pisała z kolei ta święta Weronika Giuliani, a potem pochyla twarz i spuszcza adorujące spojrzenie na hostię, która błyszczy w jej piersi. W jej piersi, a nie na jej piersi. Dziewica nie mówi, ona się tylko uśmiecha. Jednak jej uśmiech jest tak wymowny, jak tysiąc słów i jeszcze więcej. Jak Eucharystia jest sercem Boga, tak Maryja jest cyborium tego serca. Spójrz na moją matkę, wiecznie żyjące cyborium, do którego zstępuje chleb pochodzący z nieba. Ona ze swego serca uczyniła monstrancję tabernakulum dla serca swego i waszego. Zaś Matka Boża z Fatimy ukazała aniołów, którzy padali głowami przed Najświętszym Sakramentem. Uczyła nas szacunku wobec swego Syna obecnego w hostii. Mawiały osoby, które widziały Matkę Bożą, dzieci z Fatimy. W Fatimie w roku tysiąc dziewięćset siedemnastym Słoneczna Pani ukazała się trojgu dzieciom.
Eucharystia była na początku i w centrum objawień fatimskiej Pani. Łucja, siostra Łucja, najstarsza z widzących, wspomina objawienie anioła, który udzielił dzieciom Komunii Świętej. Razem z Hiacyntą i Franciszkiem poszliśmy do groty. Nagle zauważyliśmy jakiś nadzwyczajny blask nad nami. Wyprostowaliśmy się, żeby popatrzeć, co się dzieje, i zobaczyliśmy anioła trzymającego w lewej ręce kielich, nad którym unosiła się święta hostia. Hostię świętą dał mi, a krew z kielicha rozdzielił między Hiacyntę i Franciszka, mówiąc równocześnie: przyjmijcie ciało i pijcie krew Jezusa Chrystusa, tak strasznie znieważonego przez niewdzięcznych ludzi. Pokutujcie za ich grzechy i pocieszajcie Boga waszego. Jezus utajony w Najświętszym Sakramencie stał się dla dzieci fatimskich największym skarbem, mimo że ze względu na wiek nie były jeszcze u pierwszej Komunii Świętej. To samo w Lourdes. W roku tysiąc osiemset pięćdziesiątym ósmym Niepokalana ukazała się świętej Bernadecie z Soubirous. Ona, chora na astmę, czternastoletnia Bernadetta. Seria tych osiemnastu objawień, których doświadczyła, jest tak wielką katechezą, w czasie której sama Matka Boża przygotowuje Bernadetę do przyjęcia pierwszej Komunii Świętej. Upragniona chwila nadeszła w uroczystość Bożego Ciała w tysiąc osiemset pięćdziesiątym ósmym roku. Papież Benedykt szesnasty pisał: Maria z Nazaretu, ikona rodzącego się Kościoła, jest wzorem wskazującym, jak każdy z nas powinien przyjmować dar, jakim Jezus czyni z siebie samego w Eucharystii. Maryja w kontekście Eucharystii, podobnie jak w życiu Matki Bożej, można widzieć trzy główne etapy: Nazaret, Golgota i Wieczernik. Tak też druga część mszy świętej zawiera trzy główne etapy: przygotowanie darów, przeistoczenie, Komunia Święta. W Eucharystii powołanie Maryi i nasze powołanie łączą się ze sobą. Przygotowanie darów Nazaret. Zanim pójdziemy na mszę świętą, mamy się oczyścić. Nasze podstawowe oczyszczenie dokonuje się przez chrzest. Później odnawiamy łaskę tego sakramentu przez dobrą, szczerą spowiedź. Na początku mszy świętej jest moment oczyszczenia, który nazywa się aktem pokutnym. Dopiero wchodzimy w Eucharystię, aby na nowo przyjąć wolę Bożą przez Słowo Boże nam objawioną. Przeistoczenie Golgota. Następny krok w liturgii mszy świętej to przeistoczenie, modlitwa eucharystyczna. W życiu Matki Bożej najbardziej podobny moment widzimy na Golgocie, gdy stała pod krzyżem Syna. Kielich Maryi był wypełniony nie dopiero na Golgocie, ale przez całe jej życie. Ile przeżyła w Betlejem podczas ucieczki do Egiptu, ile cierpiała z powodu Syna.
Komunia Święta, Wieczernik. Maryja pomiędzy apostołami w wieczerniku. Żyjąc z Maryją, żyjemy Eucharystią. Życie maryjne to życie eucharystyczne i życie eucharystyczne to życie maryjne. Stąd wielcy święci, miłośnicy Eucharystii, równocześnie byli wielkimi czcicielami Matki Bożej, która pomagała im, pokazywała, w jaki sposób godnie, owocnie przyjmować Pana Jezusa, w jaki sposób czcić Zbawiciela. Główne stacje w życiu Maryi są więc jednocześnie głównymi stacjami Eucharystii i naszego życia. Pierwsze tak w Nazarecie, oto ja służebnica Pana. Drugie tak na Golgocie, wypowiedziane po cichu, stojąc pod krzyżem, ale stojąc z miłością, z wiarą, ufając dalej. I trzecie tak w wieczerniku, służąc przez modlitwę i pracę w gronie powstającego Kościoła pomiędzy apostołami. Trzeba zjednoczyć się z Maryją, aby w pełni wziąć udział w Komunii Świętej. Bez Eucharystii nie ma Kościoła. Wizję kryzysu Kościoła i znaczenia Maryi w jej zażegnaniu miał święty Jan Bosko. trzydziestego maja tysiąc osiemset sześćdziesiątego drugiego roku ksiądz Jan Bosko opowiedział swój sen dotyczący walki Kościoła z wrogami, cierpień papieża i jego końcowego triumfu dzięki nabożeństwu do Najświętszego Sakramentu i Maryi Wspomożycielki Wiernych. Nagle na środku Wielkiego Oceanu, referował ksiądz święty Jan Bosko, wyrosły dwie kolumny w bliskiej od siebie odległości. Na wierzchołku jednej widniał posąg Niepokalanej Dziewicy. U jej stóp znajdował się napis Wspomożenie wiernych. Na drugiej kolumnie, większej i wyższej, pojawiła się ogromnych rozmiarów monstrancja z Najświętszym Sakramentem, z Najświętszą Hostią. Poniżej był napis Zbawienie wierzących. Po rozgromieniu wroga i przezwyciężeniu wszystkich przeszkód wprowadziła swój okręt między dwie kolumny i zatrzymuje go między nimi. Cumuje statek z jednej strony przy kolumnie z Najświętszym Sakramentem, a z drugiej z Najświętszą Niepokalanie Poczętą Dziewicą Wspomożycielką. Święty Jan Bosko skomentował sen. Są tylko dwa sposoby, aby uratować się w tak wielkim dramacie. Częsta Komunia Święta jest potężną kolumną, na której wspiera się jeden z biegunów świata. Nabożeństwo zaś do Matki Najświętszej jest tą drugą kolumną, która podtrzymuje drugi biegun świata. Należy dołożyć maksymalnych wysiłków, by te dwie praktyki realizować wszędzie i w życiu wszystkich. Kościół bez Eucharystii nie jest kościołem prawdziwym.
Diabeł doskonale zdaje sobie sprawę, gdzie przechowuje się żywego Jezusa. Potrafi też doskonale rozróżnić hostię konsekrowaną od niekonsekrowanej. Opłatek jest mu zupełnie obojętny. Kiedyś, mówi jeden egzorcysta, trzymałem w ręku opłatek, a osoba opętana patrzyła na niego mętnym wzrokiem, jedynie śmiała się cynicznie, nic się nie działo. Kiedy jednak miałem przy sobie Najświętszy Sakrament, zaczynały się krzyki, bluźnierstwa i wycie. To oznaczało, że złe duchy dobrze wiedziały, czym jest Eucharystia, miały świadomość, iż prawdziwy i żywy Bóg jest obecny pod postacią chleba konsekrowanego, a my ludzie mamy tyle wątpliwości niewiary. Święta Faustyna Kowalska pisała: przed każdą komunią świętą gorąco proszę Matkę Bożą, aby mi dopomagała w przygotowaniu duszy na przyjście Syna swego i czuję wyraźnie jej opiekę nad sobą. Bardzo ją o to proszę, aby raczyła rozpalić we mnie ogień miłości Bożej, jaką płonęła jej czyste serce w chwili wcielenia Słowa Bożego. Święty Jan Paweł drugi, papież Polak, pisał w samej chwili podejścia do stołu pańskiego, aby otrzymać komunię świętą, wyobraźmy sobie, że Maryja nam towarzyszy, że przyjmujemy komunię świętą w zjednoczeniu z Matką Chrystusa. Możemy wyobrazić sobie, że sama Najświętsza Panna podaje nam ciało swego boskiego Syna, tak jak wówczas, gdy dawała go ludziom, gdy był niemowlęciem, i przyjmij je z jej rąk z największym uszanowaniem i radością. Po Komunii Świętej przypomnij sobie tę wielką pokorę, radość, wdzięczność oraz uczucia uwielbienia i miłości, jakich była pełna dusza Maryi w chwili wcielenia Syna Bożego. Wejdźmy do szkoły Maryi, niewiasty Eucharystii, i prośmy ją razem ze świętą Teresą od Dzieciątka Jezus. Gdy do serca wstępuje mój Pan w hostii białej, niech w tym sercu znajduje, Matko, serce Twoje. Święty Ojciec Pio właśnie bardzo prosił Matkę Bożą o pomoc w przyjmowaniu, w adorowaniu, w życiu Panem Jezusem obecnym w Eucharystii. Matka Boża okrywała go płaszczem, modlitwą stygmatyka, pomagała mu adorować, przyjmować, przygotowywać się, dziękować później wraz z nią dobremu Bogu za dar przychodzenia Pana Jezusa do serca. Drodzy, ceńmy sobie obecność Pana Jezusa w Komunii Świętej, ceńmy sobie msze święte i nawet w tygodniu może starajmy się uczestniczyć z potrzeby serca, nie tylko z obowiązku w niedzielę czy w dni nakazane, świąteczne, ale właśnie bądźmy przyjaciółmi tego, który nas kocha, Boga. Eucharystia jest autostradą do nieba, jak mawiali święci, jest niebem na ziemi, jest wielkim darem, jest skróconą formą naszego uświęcenia. Otwierając się na Pana Jezusa, otwieramy się już na wieczność z Bogiem. Przychodzi Pan Jezus do tych, którzy właśnie Jego potrzebują. Eucharystia nie jest nagrodą tylko za święte życie, ale jest lekarstwem na nasze choroby. Dlatego, jeżeli coś jest nieuporządkowanego, sam Pan Jezus przychodzi, aby nas uratować, uświęcić, przemienić. Święci mawiali tak, że w świątyni w łonie Maryi Pan Jezus przebywał dziewięć miesięcy. W świątyni, jakim jest wierzący Kościół, trwa aż do skończenia świata. Ale w świątyni duszy przez wiarę i miłość trwać będzie po wieki. Pan Jezus, którego przyjmujemy, chce być w nas na zawsze i ta przyjaźń z Nim rozpoczyna się już teraz, tu na ziemi, w naszym życiu. Chrystus chce być w nas, ale czy my chcemy być z Nim i dla Niego, jak On jest dla nas? Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.